No i okej, mamy ME controller zrobiony. Gdzie go można postawić? Tak, żeby to miało sens jakikolwiek. No jakikolwiek sens to nigdy nie będzie miało. Postawmy go chwilowo tu. To wtedy przewróćmy sobie w drugą stronę. No, niech będzie tak. I co on nam daje? Pewności nie mam. Ale wiem za to, że jest quest do odebrania. Dzięki. I to mamy. To chyba nie będzie potrzebne. Trzeba teraz te jakieś kabelki zrobić śmieszne. Jak je zrobić? W sumie się robi prosto, to chyba wystarczy zwykłe szkło i trzy kwarty. Jezu. Perfekcyjnie. Po prostu idealnie. No, można się tylko cieszyć, że tyle miałem tego, nieprzepalone. Tylko czekajcie, to były trzy wystarczą, żeby to zrobić? No, to jest dosyć ważne. A nawet jeden by wystarczył w sumie. Teraz zrobimy tak, tak, tak i mamy cztery z jednego, ok. To nam daje kolejne questy. Ok, to tak. I teraz tak. Żeby ten terminal, który zrobiliśmy, działał, to trzeba zrobić to tak. No i teraz kurwa jest problem. O. Jak do tego doszło? A to może muszę po prostu. O! W. Teraz terminal stawiam po prostu tak. Out of power. Czekajcie, trzeba to jeszcze naprawić pewnie. Output. Ile? Dobra, jest. Działa! Dobra, bo chwilowo nie mogę nic odłożyć, bo nie mam nawet stacji dysków, to trzeba byłoby to zmienić. Nie mam pojęcia, co to jest. Zróbmy sobie. Co to? Network has number. S. Dalej. Dobrze. The storage. Me chest. Ok. I me driver. To zgaduję, że trzeba będzie zrobić oba. No na pewno trzeba, skoro questa. Co to jest? Me terminal. Kurwa, jeszcze jeden terminal mam craftować. I okej, craftujemy sobie teraz drive'a i craftujemy sobie teraz chesta. Jak widzę, to chyba nie muszę go craftować. I chyba nie będę go craftować, no bo chest, no to pewnie jest chyba taka zwykła skrzynka, nie? No to jak nie muszę, to nie będę, no bo po to? No po nic. <laughs> Więc jak się nie opłaca, to się nie opłaca. Medrive, no to to trzeba postawić pewnie obok. Kurwa, trzeba by tu było porządek zrobić jakiś. Tylko ciężko mi będzie do tego prądu. No dobra, to chwilowo tylko wpierdala ten prąd. To i tak nic innego pożytecznego nie robi XD.
Dobra, to zbierzmy i to trzeba w ogóle postawić w innym miejscu. No i okej, to mamy, tego nie potrzebujemy. To dalej z naszej linii questowej. Item storage, bulk item storage, okej, czyli tu są item storage. Jeszcze czekajcie, bo ja potrzebuję jednej bardzo informacji ważnej. To jest magmatic. To generuje z lawy. To sprawdźmy. I teraz to generuje prąd. Szybko nawet. No, szybciej niż nam by to wpierdalało ten prąd. Ale to się później zajmiemy takimi rzeczami, jak przestawianiem tego. Chwilowo musimy dysk skraftować. Więc trzeba skraftować to. I tutaj crafting wygląda w ten sposób. I potem item storage, no to crafting wygląda w sposób taki. I to się chyba da ulepszać. Tak, tą kulkę się ulepsza w sposób taki, że tutaj mamy 4 km storage component, okej. Ja rozumiem wszystko. No to macie, tak wyglądają te craftingi tych rzeczy i widzimy się za chwilę, jak to skończę. I okej, mamy ten jeden km storage component i teraz robimy sobie storage cella, albo nie robimy, a bo tutaj trzeba specjalne szkło. No i widzicie, no i issue moje jakieś tutaj weszło. Okej, teraz już powinno być wszystko git, wystarczy tylko, że szkło zrobimy tak. O, butelkę już skraftowałem prawie. Mamy szkło i teraz kraftujemy sobie ten dysk. O, proszę bardzo. I ten storage skompletowany. Co w sumie dostaniemy za tego questa? Okej, no nie powiem, że to jest nieprzydatne, no bo się przyda na pewno. I okej, o Boże. To będzie dla mnie naprawdę potężny moment. Out of power. Pomać. Zapomniałem. <laughs> Mamy jakiś coal generator? Jest! Coal generator. Znaczy ja mam tyle węgla, żeby marnować? Chodź na przejażdżkę. <laughs> Chodź na przejażdżkę, młody. Kurwa. Nie, dobra, zabij. <laughs> W sensie, tak. Przytulmy się wszyscy. Dobra, muszę to powiedzieć. Nie mam pojęcia, jak podłączyć ten interfejs do tych skrzynek. Czy ty możesz? Dobra, wracając. Nie mam pojęcia, jak mam tutaj to podłączyć do skrzynek. Bo tu w tym momencie mamy dysk. Dobra, teraz się zdenerwowałem. Nawet tych całych skrzynek, które tutaj miałem, nie mogę tutaj włożyć, bo się zapełniło miejsce. I to nie w bajtach, tylko w rodzaju itemach. I pytanie jest podstawowe. Czy te kolejne poziomy mają więcej tego miejsca, czy może jednak nie mają więcej tych? Nawet największy ten może przechowywać tak mało. Ty.
Dobra, to kurwa, ten mod jest upośledzony na umyśle. Okej, widzowie, psychicznie się wyczerpałem, ale uznałem, że po prostu wpierdolę tu więcej dysków. I chwilowo w ten sposób to rozwiążemy. Wiem, jak mogę podłączyć to do tego mechanizmu i tym się zajmę. Jeśli chodzi o itemy, jakie będę korzystał, no to będę korzystał... To tu jest chyba niepotrzebne XD. Będę korzystał tylko i wyłącznie nie z tego, nie z tego, tylko z tych dwóch rzeczy. To się kraftuje w taki sposób, a to się kraftuje z wełną jakąkolwiek i tym kablem, więc wszystko mamy. To się kraftuje z dwóch pistonów i main interface'u, który się kraftuje też w dosyć łatwy sposób. To oczywiście kraftowaliśmy już, więc to jest na luzie do ogarnięcia. Mamy to. Osiągnąłem największe osiągnięcie technologiczne w moim życiu. Patrzcie, zabrałem stąd wszystko, wkładam to tu i to ląduje tutaj, w tym miejscu. O Boże. Jak tego dokonałem? Otóż macie tutaj te zwykłe kable, to okazało się niepotrzebne jednak. Mamy te kabelki i tutaj trzeba było po prostu postawić tego Mi Storage Busa i to wystarczyło i to już działa. Więc na całe szczęście ogarnęliśmy, zażegnaliśmy kryzys egzystencjalny, przez który <clears throat> mniejsza. Zażegnaliśmy go. I teraz trzeba przejść dalej, no bo to my już kurwa mamy pewnie jakieś pół filmu, a dopiero kurwa co, storage skończyliśmy robić. Dokończać tak właściwie. Chociaż nie wiem, ile wy macie, możecie mieć w sumie nawet z tego chyba 8 minut. Ale dobra, mniejsza. Większych tych się nie opłaca robić. Teraz trzeba by było zacząć robić coś pożytecznego. Rzeczą pożyteczną może być zrobienie farma mobów. To jest akurat mocny temat. Tylko potrzebowałbym mobów zwykłych, pasywnych. S. Okej, mamy zagrodę dla zwierzątek. Kiedyś na pewno się zrespią. Można to tylko już oświetlić bardziej, żeby były tutaj jakoś ładnie wyglądało, czy coś takiego. No, ciężko mi też określić, bo się nie znam. I takie coś powinno być gitem. Tutaj możemy dać to, tu możemy dać wiadro. I okej, co dalej? Co dalej? Trzeba zapewnić energię jakąś taką, no nie nieskończoną, ale taką, no żeby uszła, tak. Potrzebujemy tutaj bucketa. I teraz bierzemy tutaj tanka. Trzeba wylać to tutaj, żebym to mógł przetransportować łatwiej. I czy to będzie spływać samo? No, chyba się nie da tego tak ustawić. Ale to później rurami osiągniemy, więc mniejsza z tym.
Będzie trzeba powiększyć teren. I teraz jak ja to widzę, to będzie sobie tak stało. Do tego od góry będzie wpadał kobel, co możemy w sumie już nawet osiągnąć. Wyciągając po prostu kobel stąd, bo on będzie generowany i tak szybciej. Przynajmniej tak mi się wydaje. I tutaj, żeby się nam coś nie psuło, możemy zrobić tak. I teraz tak robimy tutaj, żeby wszędzie dawał. A bo to jest postawione nie do zebrania. Tutaj możemy dać wyciąganie. Teraz to zapełnia się koblem. Samoistnie, samo z siebie. I tak jak mieliśmy na ATM 9 bodajże. Bo ja już się mogę mylić. Dawno tego nie robiłem. Trzeba będzie tu postawić Super Heating Elementale. Je się robi dosyć łatwo, stal się robi, no to jest dosłownie ten sam crafting, co był tam. Stal się robi z tego proszku, który się robi w czterech węgla, iron dusta i tego czegoś tam. Więc to ciężkie nie jest. Trzeba jeszcze skraftować fluid pipe, to są te. Je się robi, o kurwa, one są drogie w zrobieniu. Będziemy mogli je zrobić? Możemy. W dla craftingu. I teraz z tego będziemy wszystko wyciągać. I to wszystko będzie leciało do tego tutaj. Kurwa, czekaj, bo to mi się nie będzie wtedy zgadzać. To będzie leciało tak tutaj i górą będziemy to wyciągać. Ja wiem, tutaj jest masło maślane i będziemy do tego to dawać. I tak to chwilowo będzie wyglądało sobie. Tutaj, żeby był już zapas lawy, tak? I teraz wystarczy, że tutaj będę dawał cokolwiek do przepalania, więc chwilowo niech tu będą pochodnie. I zgaduję, że to by nawet wystarczyło, tylko czy to nie będzie się wylewać, bo tutaj trzeba... O! I teraz tutaj się będzie zapełniać. No i to już widzimy, że tu wychodzi na plus. No ale te superheating elementale i tak bym wolał zrobić, żeby już mieć prąd na zapas tak zwany, tak? I później tylko więcej tego stawiać. O, czekajcie, bo zrobiłem questa w ogóle na tę pipe. I później będziemy mogli przejść do tej automatyzacji wydobywania tych wszystkich i powiększyć to tak z trzykrotnie, bo wszystko, co jest w tej skrzynce, będzie trzeba tutaj dostawić, nie? Więc to będzie po prostu duże. I nie wiem nawet, czy pod ziemią tego trochę nie przeprowadzimy potem. Ale najpierw te superheatingi trzeba porobić. Jeśli robi 4 copper i 4 T. No to ja będę potrzebował na pewno 12 tego i 12 copra. Copper będzie tu. Copper trzeba przepalić, pilne info tak zwane. Więc trudno. Na to trzeba będzie poczekać. I tak jeszcze trzeba zrobić stal. A stal się robi w sposób następujący. Co to jest? Tu jest żelazo. Kurde, czekaj, <laughs> bo ja się zgubię zaraz. Ja potrzebuję 4 zera żelaza.
I ten proszek skąd mogę pozyskać? Bo to się robi z czterech węgla i tego młotku, a ten proszek można pozyskać, rozbijając rudę lub... A, tylko rozbijając rudę. No spoko, czy ja mam jakiś gravel gdzieś? Chyba nie mam gravela, no to zrobimy na spokojnie. I okej, mamy w sumie łącznie 24 steel dusta, to w sumie przesadziłem trochę z jego ilością. Ale to się nada na spokojnie i dzięki temu będziemy mogli skraftować, a jeszcze szkło, no to ja. I okej, mamy to, możemy sobie skraftować 3 Superheating Elementale. One są 60 razy wydajniejsze niż pochodnie, więc teraz je tutaj postawmy. I już widzimy, że... A właśnie, bo te pipy mają ograniczenie do wyciągania. 50 mini pakietów. Ważne jest to, że tutaj nie widać, jakoby była lawa. O, i tutaj już mamy fulla i teraz pytanie tylko, czy to wyrabia z produkcją. Wyrabia. Wyrabia. To dobrze, to dobrze, to dobrze. Najwyżej się zupgrade'uje to potem, nie? Ale teraz mamy tutaj bardzo dużo lawy będziemy mieć, więc nie trzeba się będzie przejmować już tutaj zbytnio prądem. To jest dosyć ważne jednak, ważne. Tutaj mobki się nie respią, możliwe, że mają za mało miejsca, więc to potem powiększymy kiedyś. I teraz ważna rzecz, którą trzeba się zająć, jest ona wymagana. Ujujuj, no chyba, że jeszcze pójdziemy sobie w mechanizm. O, co o tym sądzimy? Myślę, że można to pierwsze zrobić na luzie. Myślę, że to przejdzie na chill, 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 jeszcze raz chill. Zróbmy sobie. Otwórzmy linię questów mechanizmową. O, to też już w ogóle zrobione. To można postawić tutaj for fun dla beki. 32 na ten, jest git. O, ile ja dostaję itemów tu? O kurde. To triple U chyba. Chyba że mechanizm potrzebuje bardzo dużo steela. W to wątpię. Bo tutaj gdzieś powinien być mechanizm, on jest gdzieś niżej, tutaj. O, mechanizm reaktory, to ja nie wiem, czy ja będę się chciał w to bawić, bo potem skażenie całego świata wpierdalam się. No mechanizm, a, bo ja po prostu zrobiłem te questy i one się odhaczały już w czasie, no dobra. Czy mechanizm daje nam coś przydatnego? Bo poza tymi tankami, bo z nich już korzystam. No nie, no tutaj nic nadzwyczajnego nie ma, to jest normalny mechanizm. Ale wracając, ja bym chciał w sumie, no automatyzacja teraz chyba wleci. I jak dobrze wiecie, to na naszej poprzedniej paczce, czyli Allthemodium tym dziewiątce to the Sky, było tak, że nie mogliśmy zbyt wiele zrobić przez to.
No nie mogliśmy zbyt wiele przez to zrobić. Ale dobra, no chyba trzeba zaufać, no bo to raczej pobiera tyle samo prądu, co pobierało, nie? To się raczej nic się nie zmieniło w tej kwestii. Więc się zastanawiam, jak to wyglądać będzie. No bo możemy sobie Fluxsiewa skraftować. Nie to. To. Hammer. I czekajcie. I teraz to pobiera. A, nawet nie będę wiedział. Ale nie, to wygląda tak samo jak wtedy. Dobra, widzowie, i teraz jaka jest kwestia? Otóż kwestia jest taka, że musimy ogarnąć sobie więcej energii, żeby móc przejść do zautomatyzowania tych wszystkich procesów. One są drogie i docelowo każdy z takich procesów, no to jest 512 RF-ów, nie? My musimy robić tak, piasek, no to mamy kurwa 4000 RF-ów musimy generować. Generujemy obecnie W160 Fnatic, a musimy dwa, o kurwa, to jakieś 30 razy tyle, nie? No ale bez problemu, to się da ogarnąć. I chyba pójdziemy w Połacha znowu. Ale ogólnie taki byłby chyba zamysł zrobienia tego, nie? No bo inaczej tego nie widzę trochę. No możemy sobie skraftować tego trzy staki pełne. Wracając do moich ważnych rzeczy, bo ja będę potrzebował wtedy do tego wszystkiego skraftować sobie to mam. Więc będę musiał skraftować. Ja nie mam w ogóle żelaza, sobie właśnie o tym teraz przypomniałem. Czekajcie. No ale chodzi o to, że to też. O kurwa, czekaj, co to jest? Żelazo nam się szybciej skończy, widzicie sami. I teraz gdzie by można było zrobić taki punkcik? Punkcik, punkcik, punkcik. Myślę, że tutaj, to za chwilę sobie pociągnę jakimiś kablami energetycznymi od tego tutaj. I myślę, że tu można zrobić taki punkt, to potem, no, wydłużę to od razu. No i tak to by mniej więcej jakoś wyglądało. To tutaj by oczywiście była jakaś taka, no ten pasek energetyczny i tu byśmy to wszystko sobie robili. Ja bym robił, będziecie mieli z tego timelapsa, ale to już w następnym filmie.